This is our uh, the first day of New Year two thousand twenty-four.
To jest nasz pierwszy dzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
We are here in Cairo on a, on a mission to take two dogs uh, from a local foundation for further treatment in Poland.
Jesteśmy tutaj, w Kairze, na misji wzięcia dwóch psów od lokalnej fundacji na leczenie ich w Polsce.
And in the meantime, we are trying to get as much as we can from the local culture, uh, local beliefs, and uh, local structure of how Egypt uh, is functioning, how Cairo is functioning, especially with pyramids so close by, and how animals, especially uh, like horses, donkeys, or camels, are treated here in Egypt, uh, uh, how people treat dogs and cats.
W międzyczasie staramy się pozyskać jak najwięcej materiałów o lokalnej kulturze, lokalnych wierzeniach, lokalnej strukturze, jak Egipt funkcjonuje, jak Kair funkcjonuje, przede wszystkim z piramidami, które są tak blisko. Biorąc pod uwagę sytuację osiołków, koni i wielbłądów w Egipcie.
We already know that there are about ninety percent of, of cat popul-, of dog population here in Egypt is stray.
Sprawdzamy, jak ludzie traktują psy i koty. Już wiemy, że około dziewięćdziesiąt procent populacji psów to psy bezdomne, półdzikie.
And uh, here uh, we found uh, a local man uh, who knows a bit more and can tell, tell us a bit more about all the facts and all the uh, interesting things about uh, animals here in Egypt.
Spotkaliśmy się z mieszkańcem Gizy, który wie troszeczkę więcej na ten temat, na temat sytuacji zwierząt i przedstawi nam wiele interesujących faktów.
So what's your name, sir?
Jak się pan nazywa?
Uh, my name is Khalid.
Nazywam się Khalid.
Khalid?
I'm a local guide here in Egypt.
Jestem lokalnym przewodnikiem tutaj w Egipcie.
Um, actually, I spent some time in Europe.
Tak naprawdę spędziłem też wiele czasu w Europie i wiedziałem, jak zwierzęta są rozpieszczone w Europie.
I know how uh, pets are spoiled in Europe. But when you come here in a place like Egypt, I will not talk about Middle East because if you go to Lebanon or in the Gulf area, the people spoil uh, pets there.
Jak przyjeżdżasz do miejsca takiego jak Egipt, a ja nie mówię generalnie o Bliskim Wschodzie, bo na przykład w Libanie zwierzęta również są za bardzo rozpieszczane, może dlatego, bo okoliczności są inne.
Maybe because the circumstances are different.
Ludzie tam są bardziej zamożni i mogą sobie pozwolić na dobrą opiekę nad zwierzętami albo posiadać nawet nadmiar zwierząt.
People there are more rich or wealthy, so they can take care of some extra pets. Um, about seventy percent of the population of Egypt, middle class, so they are barely take care of themselves.
Około siedemdziesiąt procent populacji Egiptu to klasa średnia, która ledwo sama siebie może utrzymać.
Uh, but if we say uh, talk about what kind of pet they take care of mostly, that will be cats.
Ale jeżeli rozmawiamy o tym, czym oni najbardziej się opiekują, to są to koty.
Um, about eighty percent of the cats are home, twenty percent more or less are homeless, but they still got a good care from the people in the street.
Około osiemdziesiąt procent kotów jest udomowionych, dwadzieścia procent to koty bezdomne. Ale one i tak dostają dobrą opiekę od ludzi na ulicy.
Uh, Egyptian in general, they like animals.
Generalnie Egipcjanie lubią zwierzęta.
They like to take care of them, especially in this neighborhood here around the pyramid area.
Lubią się nimi opiekować, szczególnie w dzielnicy Giza, w pobliżu piramid, gdzie większość ludzi zajmuje się zwierzęcym biznesem, ujeżdżaniem koni lub wielbłądów.
The most of the people are surviving from horses and camels. And that you could see when you go to the pyramids area.
Możesz to zobaczyć, kiedy pójdziesz w stronę piramid.
But didn't you notice that over the years, sorry to
Uh, if you'd like to get like a camel tour or any,
Przepraszam, że przerywam, ale jest według mnie za dużo turystów i za dużo koni, które są wykorzystywane za mocno przez lokalną społeczność.
interrupt you, like there's too many tourists, too many horses being used too much by the locals?
Jaka jest twoja opinia na ten temat?
What is your opinion on, on
you know, my opinion about this, I see that the camel or, or the horse are happy from inside because they was made for that purpose.
Moja opinia na ten temat jest taka, że wielbłądy albo konie są szczęśliwe, ponieważ one zostały stworzone w tym celu.
Okay, uh, if you go to the Western Desert or in uh, Sinai,
Jeśli pojedziesz
Yeah.
there is horses and camel there, and they are doing nothing.
na zachodnią pustynię albo na Synaj, tam są konie i wielbłądy, które nic nie robią.
And the most of these horses and camels are depressed.
I w związku z tym większość z nich jest w depresji.
They don't move a lot. Here, the horses and camels, this is my opinion.
Mają za mało ruchu. Taka jest moja opinia.
I don't know, maybe it's right
Mm-hmm.
Nie wiem, może się mylę, ale myślę, że jeżeli zwierzęta są cały czas w ruchu, poznają najróżniejszych ludzi, którzy rozpieszczają je.
or mistake, but I feel they are doing a lot of movement every day. They are having fun with different people. People spoil them. You know, the most of the tourists, they come with like sugar and good stuff to give to feed the, the horse
Wiesz, większość turystów przyjeżdża z kostkami cukru albo innymi przysmakami dla koni i wielbłądów i dają je
Okay.
and the camel after the ride, and they take photos and make films.
po przejażdżce. Robią fotki i mają zabawę.
Uh, some people I face, like if I have a family five members, maybe I got one or two, they say, no, we don't like to ride horse or camel because we care for them.
Wiesz, czasami się zdarza rodzina na przykład pięcioosobowa i jedna albo dwie osoby nie chcą jeździć, ponieważ uważają, że nie zajmujemy się nimi dostatecznie. Ja to respektuję oraz ludzie, którzy posiadają konie czy wielbłądy, też to respektują.
Yeah, I respect that. And the people, they own the horse and the camel respect that.
Ale pomyśl, jeżeli ktoś nie skorzysta z przejażdżki, zawsze się znajdzie ktoś inny, ponieważ te zwierzęta
But you think if you didn't ride the horse or the camel, somebody else will do, because they
Yeah.
są stworzone w tym celu.
made for that purpose. Okay?
Mm-hmm. Well, I mean, uh, you mean they, they are made
Uh,
Według ciebie zwierzęta są stworzone do wożenia ludzi bez końca wokół piramid osiem dziewięć godzin dziennie?
to go endlessly around pyramid for eight, uh, nine hours a day?
no, they don't like torture them for eight, nine hours.
Nie, właściciele nie lubią torturować zwierząt przez osiem
No,
Okay?
dziewięć godzin.
maybe uh, I, we
If, uh,
No tak, wiemy, że
know that the pyramids, they
yeah,
piramidy zamykają o
close at five P M
at, yeah, at five p m.
siedemnastej.
But you know, eh, eh, because I know one of this family, they have like ten or twelve horse and camel.
Tak, o siedemnastej, ale ja wiem, że dana rodzina ma dziesięć albo dwanaście wielbłądów
Yeah.
Okay, they like every camel go for a, uh, for a ride.
i każdy wielbłąd po przejażdżce ma przerwę.
Okay, when they come, they have to take a break.
One nie lubią pracować nieprzerwanie.
They don't like work around the clock, as you say.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
No, we, we are just uh, being influenced by, by the dramatic uh, pictures and, and videos that we received from mm, one clinic uh, further down south in Giza.
My po prostu jesteśmy pod wielkim wrażeniem dramatycznych zdjęć i filmów, które otrzymaliśmy od jednej z klinik znajdującej się na południu Gizy.
Mm,
Um, and this clinic is facing with critical conditions of horses and donkeys that are, that are, that are coming from around the pyramids after uh, many months or, or being exploited for all their life uh, for this purpose, not for the purpose of work and purpose of giving pleasure to the rider, but purpose of being used to go endlessly about those pyramids in, in hot weather conditions, uh, because it's so many, there are so many tourists that they want this, that it, it, it became, it, it went out, it, it's going out of control at the moment.
I ta klinika zmaga się z krytycznym stanem koni i osiołków, które przychodzą na przegląd spod piramid dopiero po wielu miesiącach albo po całym życiu ciężkiej pracy. One nie są przeznaczone do dawania przyjemności swojemu jeźdźcy, ale są zmuszane do nieprzerwanej pracy wokół piramid, ponieważ jest tak dużo turystów, którzy domagają się chwilowej atrakcji. W tym momencie wymknęło się to już spod kontroli.
mm.
Dobrostan wielu koni z powodu żałosnych warunków życia ich właścicieli jest pomijany,
And, and many horses, because of the um, poor um, way of living for, for, for their owners, or many of them, they are just not treating their, their diseases or their uh, handicap is not treated by them, but they need to put food for their children instead of to take care of the And uh, the, the videos we've seen, sorry, sorry, I went maybe a bit too long, but the, the videos we, we have seen are, are showing dead corpses of, of horses being lying here and there in the, in, in the urbanized areas, that the, the desert is filled with, with horse carcasses and camel carcasses
a ich choroby lub niepełnosprawności nie są przez nich leczone, ponieważ ważniejsze jest dla nich nakarmić swoje dzieci, zamiast również zająć się koniem. Te filmy, które widzieliśmy, pokazują martwe ciała koni na drogach publicznych i ogólnie w zurbanizowanych terenach. Pokazują martwe, rozkładające się ciała koni na pustyni,
Mm-hmm.
that, that are just being dumped because they just gave away, you know, perhaps uh, many times with the tourists on the back, you know.
które zostały porzucone tam, gdzie padły. Często padały nawet z turystami na grzbiecie.
And uh,
Jaka jest twoja odpowiedź na te zarzuty?
how, how do you, what do you say to that? I mean, is it, does it happen?
Actually, the, I, I'm not. I'm not professional, and this is not part of my job.
Ja nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o konie i nie jest to moja praca.
Okay.
Yeah, yeah.
Uh, I just tell you about what I know in general, what I see in the road.
Ja tylko mówię ci, co myślę. Ogólnie o tym, co widzę na ulicach.
Yeah. Okay. And when I go to the pyramid, when I see horses and camels, and I see the owners spoil them and bring them uh, food, take care of them,
I jak idę zobaczyć piramidy i jak widzę właścicieli, którzy troszczą się o zwierzęta, dają im jedzenie.
Okay.
and also what else?
Co jeszcze? I te wszystkie smakołyki?
All the little treats and, and mm-hmm.
Yes, uh, about the dogs and cats.
Tak, i jak widzę psy i koty. Co powiesz na to?
What do you say to that?
Przede wszystkim ten człowiek to przewodnik turystyczny, więc on nie powie nic, co postawi w złym świetle przejażdżki na koniu czy wielbłądzie.
Okay, so first of all, you know, this guy's a tourist tour guide. So he's not gonna say anything that's gonna, you know, sound bad about riding horses and camels, because maybe he can sell you a ride.
On przecież chce ci sprzedać przejażdżkę. Że właściciele dbają o
So, of
Mm.
swoje zwierzęta, więc oczywiście nie będzie mówił o nich źle.
course, he's trying to make it all sound lovely and that the owners love their animals and give them a treat. So, of course, he's not gonna say anything bad.
Możliwe też, że nie zdaje sobie sprawy ze złych warunków.
And, and possibly he doesn't know, you know, because he's only bringing tourists on a bus maybe.
Może tylko prowadzić turystów do autobusu. Z tego, co mówił, nie zna się na koniach czy wielbłądach, więc co ma ci na ten temat powiedzieć?
He doesn't understand anything about horses and camels by the sound of him. And what, what's he gonna say about it? You know, he's not gonna tell you anything bad. <laughs>
Do you, do you know how, how, how much is it for the horse,
But uh,
Czy wiesz, ile kosztuje przejażdżka koniem wokół piramid?
horse, horse ride around the pyramids?
Zależy jak długa.
it depends how long. It starts from five hundred Egyptian pound, okay, for
Zaczyna się od pięćdziesięciu funtów egipskich za piętnaście do
Okay,
fifteen, twenty minutes.
dwudziestu minut.
uh, this, this is about, it's about eighty zlotys, uh, five hundred, dobra.
To około osiemdziesięciu polskich złotych. pięćset funtów egipskich.
five hundred Egyptian pound, this is exactly something like twelve, thirteen uh, euro.
pięćset funtów egipskich to około dwunastu do trzynastu euro.
Okay,
Mm.
Czyli powiedzmy piętnastu dolarów.
so let's say fifteen dollars.
Coś takiego.
Mm, something like
Okay, for, for one hour,
Za jedną godzinę?
that. Yeah, no, twenty minutes.
Nie, za dwadzieścia minut.
twenty minutes.
Yeah.
Okay, around, and there are longer ones as well, yes?
I są też dłuższe?
No, the longer ones will go up to like thirty-five, forty dollars, okay, for like one and a half hour,
Dłuższe kosztują trzydzieści pięć do czterdziestu dolarów za około półtorej godziny.
Mm-hmm.
okay.
And that's horseback riding.
I to jazda w siodle?
No, they it's not horseback, it's a horse wagon,
Nie, nie w siodle, na wozie. To coś w stylu
Horse,
like a royal car.
królewskiej bryczki.
okay, the, the one axle, the, okay.
Yes. Mm.
All right, and this is divided by the number of people.
I ta cena jest podzielona na ilość osób? To jest maksymalnie dwie osoby.
It's maximum two person.
Maximum two.
Maksymalnie dwie.
Yeah.
No, we, we've seen like four, five people riding on them.
Nie, nie, my widzieliśmy do pięciu ludzi na takiej bryczce. Naprawdę?
Really, in this couch?
Yeah, in, in the, in the city.
Tak, tak, na mieście.
Yeah.
Tak, mamy to nagrane.
I have the videos.
Więc możliwe, że to tylko lokalnie jeżdżą w ten sposób, albo lokalni wraz z turystami.
So, so maybe it's basically locals riding like that, or, or some
Yeah, probably,
Nie, nie z turystami,
tourists with the locals.
probably. No, no, with tourists because the police inside
ponieważ policja zakazuje tutaj takie zachowania.
Well,
forbid something like This to happen.
Okej, więc
Okay.
Yeah.
są przepisy regulujące, ile osób jeździ?
So there are rules of,
Yeah.
Tak, maksymalnie
Maximum two,
yes, for.
dwie osoby, jedna albo dwie.
one or
What do you think about electric buggies and the whole kind of movement that, that started a few years ago about like, um, bringing electric buggies and, and electric cars to, to go to use them to go around the pyramids?
Co myślisz o samochodzikach elektrycznych i o całym ruchu trwającym od paru lat w celu wdrożenia samochodów elektrycznych oraz dorożek i używaniu ich do zwiedzania piramid?
You know, today we get a lot of activities.
Wiesz, dzisiaj mamy bardzo dużo różnych atrakcji dostępnych wokół piramid, takie jak skoki na spadochronie z
They, even uh, there is parasailing that you can jump from helicopter, okay, with
Yeah.
helikoptera, aby cieszyć się widokiem piramid z góry,
parachute to enjoy the view. So they are coming up with some different activities to do from early morning to the evening.
albo inne aktywności dostępne od samego rana do wieczora.
Yeah.
And buggy is one of them.
I samochodziki, kłady też są
And it
But you,
dostępne, ale nie mogą podjeżdżać blisko piramid.
didn't come closer to the pyramid. It is in the back side of the pyramid.
Można na nich jeździć na tyłach, z dala od piramid.
yeah.
Jeżeli idziesz zwiedzić kompleks piramid, nie zobaczysz samochodów, bo one są dostępne tylko daleko za piramidami.
You can, if you are going to see the pyramid, you will not see the buggy, because the buggy is in the back side, far away. Mm-hmm. The
But I, I'm
Ale chodzi mi o
pyramids area.
saying the, the electric cars that would replace the twenty minute ride around the pyramid on horseback or on horse wagon.
elektryczne samochody, które zastąpią dwudziestominutową przejażdżkę wokół piramid na koniu.
Aha, aha.
Yeah.
I don't know if, if it will replace.
Nie jestem przekonany, czy one zastąpią zwierzęta.
I think people enjoy more to ride a camel or horse.
Według mnie ludziom sprawia większą przyjemność jeżdżenie na koniu albo wielbłądzie.
You know why?
Wiesz czemu? Choćby nawet dlatego, że ludzie przewiązują chustę wokół
Because even with this scarf around the face and the head,
Yeah.
twarzy i wydaje im się, że są jak Lawrence z Arabii.
they got the atmosphere or the feeling that uh, Lawrence of Arabia style.
To inna atmosfera. No tak, ale to
Okay?
Yeah.
Some
tylko im się tak wydaje.
Yeah, but you are
people even like,
Naprawdę nie są.
not, you know.
Wiesz, chcą chociaż przez parę minut poczuć ten świat.
even for a few minutes, they experience this life.
Yeah. Hmm. So you- you're talking about multiple tourists riding one animal throughout the day Mm.
Czyli mówisz o wielokrotnym ujeżdżaniu jednego zwierzęcia przez różnych turystów. Przez cały dzień w czterdziestostopniowym upale.
in forty degrees heat.
So what?
No i co z tego?
Um, well, we, uh, I'm just, uh, kind of
Nie, ja po prostu
trying to, I mean, imagining already the, those pictures and videos.
cały czas mam przed oczyma te zdjęcia i filmy.
I mean, what's with this, what's with this kind of magic that the people feel, you know, when they are riding the horse, even if they don't know how to ride a horse?
A o co chodzi z tą całą magią, którą ludzie czują podczas jazdy na koniu? Nawet jeśli nie wiedzą, jak się na nim jeździ.
It's like this Lawrence of Arabia thing, you know, that they want to, you know, experience.
To bycie Lawrence'em z Arabii, które każdy chce poczuć, ale większość turystów, z którymi miałem do czynienia, absolutnie żałuje jazdy na koniu.
But the majority of tourists that I speak to that have ridden a horse like that, they totally regret it.
Tłumaczyli się, że nie chcieli, bo konik wydawał im się bardzo chudy, ale naciągacze jakoś ich namówili na jazdę, mówiąc, że to zawsze było moje marzenie i postanowienie i tak dalej.
They say, oh, the poor horse was so skinny, but, you know, the guy convinced me to get on anyway. You know, it was on my bucket list. It was a dream that I wanted to do.
Są oczywiście stajnie, które troszczą się o dobrostan swoich koni, ale nawet te nie będą w stanie pracować wieczność.
You can find a very, very few uh, horse people that stables that do look after their horses, but even those ones are not gonna last forever.
I w końcu wylądują na markecie i kupione przez kogoś, kto zbiera śmieci z ulicy.
And then when they start to not be able to do that anymore, then they're gonna be sold to the guy that picks up rubbish on the side of the road, where they don't and they live on garbage.
I koń skończy wyszukując swoje jedzenie po śmietniskach. Więc nawet te, które zaczynają dobrze, a właściciele się chwalą, że są silne i duże, bo takie muszą być, aby ciągnąć wóz, te konie nie będą takie zawsze.
So even the ones that start off good, because a lot of people say, no, the horse pulling our carriage was big and strong.
W końcu skończą jako te pobite i poranione leżące na poboczu ulicy.
They have to be to pull a carriage, but they're not gonna stay that way, you know. They're going to eventually become this beaten up horse lying on the ground dying here.
Z przetrąconą nogą i konające.
The whole fact that you can buy a horse
Sam fakt, że możesz kupić konia nadającego się do pracy za tysiąc pięćset albo dwa tysiące funtów egipskich?
That can do the job for one thousand five hundred Egyptian pounds or two thousand or
You wouldn't get a
Nie, nie, nie
even less?
horse that could sort of carry the the pyramid for that, though.
kupisz konia do wozu wokół piramid za takie pieniądze. Za takie silne konia musisz zapłacić około pięciu tysięcy do ośmiu tysięcy egipskich funtów.
That, that you probably would be paying more like five or six for those strong horses.
Yeah, but that's still, you know, one thousand zlotys, yeah?
Ale to i tak tylko tysiąc złotych.
Yeah.
It's like two hundred dollars.
Około dwustu dolarów.
Yeah.
Come on.
Yeah.
Płacisz za noc w hotelu dwieście dolarów, a tutaj masz konia za dwieście dolarów, nad którym możesz się znęcać przez całe jego życie, aż w końcu padnie.
You pay for a night in a hotel two hundred dollars, and then you can pay for the horse two hundred dollars and like abuse him all, all his life until he gets
And then when he, yeah, when his tendons and things give way, then, you know, they're gonna sell them and get another one.
Tak, jeżeli stawy albo ścięgna takiego konia już nie są w stanie znieść warunków pracy, zostanie on sprzedany, a ty kupisz sobie kolejnego.
And then the one they sell him to, maybe they'll use him for tourists to ride, and they just run behind and make him run with the whip.
A ten, którego sprzedadzą, już nie będzie ciągnął wozu, tylko woził turystów na grzbiecie, a naganiacz będzie biegł za nim z batem.
And then when they can't do that anymore, then, you know, they get sold to the guy that picks up garbage on the road or finds in front of him in the garbage.
A kiedy już nie może wozić turystów, zostanie sprzedany komuś, kto zbiera z ulicy śmieci. Widzę, że większość koni ciągnących wozy to konie bardzo małe i słabe i widać, że się męczą pod górkę.
Yeah. Yeah, yeah. That's what they do.
Dokładnie.
It's just like downhill spiral for these horses.
To taka dziura bez dna dla tych koni.
So, okay, so let's talk about a little bit about dogs and cats.
Okej, porozmawiajmy troszeczkę o psach i kotach.
I mean, you said before when we were talking offline uh, that people in general don't keep the dogs inside of their house.
Powiedziałeś wcześniej przed wywiadem, że tutaj generalnie nie trzymają zwierząt w domu.
Ah, yeah, this is
Can you tell me?
A tak, to jest spowodowane naukami islamu.
for, for some Islamic uh, reason. Uh, you know, for Muslim, you have to, before you pray, we do prayer five times a day, started from the dawn to after sunset.
Wiesz, dla muzułmanina przed modlitwą. My modlimy się pięć razy dziennie, zaczynając od świtu, kończąc o zmierzchu.
Uh, when you go inside to wash yourself up, after you finish, if there come dogs and sniff in your clothes, you need to change your clothes,
Ważna jest higiena. Musimy się obmyć przed modlitwą. Jeżeli przyjdzie taki pies i ciebie powącha w trakcie modlitwy, musisz zmienić ubrania.
Mm-hmm, mm-hmm.
okay? But otherwise, we love dogs,
Ale poza tym my kochamy psy.
Yeah.
okay? I could, I could play with my dogs between the prayer, okay?
Ja mogę się bawić z moim psem pomiędzy modlitwami,
But not when I'm going to pray.
ale w trakcie modlitwy nie.
Uh, and so therefore, the people like always to keep the dog outside.
Więc łatwiej jest ludziom trzymać psy poza domem, jeżeli mają ogród z budą gdzieś w rogu.
If I have a garden like this, I have like a, a dog home in a corner, and he know that he's gonna stay there.
Yes. Yeah. So the, the, the dogs basically are, are forbidden to enter the pray, praying area.
Czyli psy nie mogą wchodzić na teren modlitwy.
Yeah.
Tak.
But about the cats, cats welcome to be anywhere around.
Natomiast jeżeli chodzi o koty, one mogą być gdzie chcą.
In the praying area as well.
Również w miejscu modlitwy?
Yeah.
Tak.
So they can touch you, they can sniff you.
Więc koty mogą ciebie dotykać, obwąchiwać?
Exactly. Okay. It's, it's just uh, the belief that the dogs are dirty or...
Czyli według wierzeń psy są uznawane za brudne. Tak, ich ślina jest brudna.
Uh, the, the water comes from the mouse.
Okay, all right. Okay, but uh, so what about the dogs that are bought from outside of Egypt, the pedigree dogs?
Dobrze, a co z psami, które są kupowane poza granicami Egiptu? Rasowe psy.
People bring them and keep them on the leash here and leave them inside the house.
Ludzie przywożą je do Egiptu i trzymają je na smyczy.
German Shepherd
Owczarek niemiecki i
Yeah.
and some other, okay, um, bulldog.
inne. Okej, bulldog.
But these people don't pay so much attention
W takim razie ci ludzie nie przywiązują tyle uwagi do higieny w czasie modlitw.
to the purity when they pray.
I don't know if, if
Wydaje mi się, że ci ludzie nie są zbyt pełni rozumu.
these guys,
Mm.
Poza tym większość z nich to nastolatkowie.
I don't feel that they, that they are stable, okay? And the most of the guys you find them are teenagers,
Nie wiem, dlaczego oni tak robią.
Yes.
okay?
Okay.
Tylko dlatego chyba, żeby pokazać, że są cool, chodząc po okolicy z kosztowną rasą psa.
I don't know why they do that. Just to show that I'm cool, cool guy walking around with an expensive dog.
All right. So I see, I see.
Wróćmy jeszcze do sytuacji koni. Czyli myślisz, że on może zdawać sobie sprawę, że jest naprawdę
So, so you think he knows that it's bad
I'm sure he has a
źle?
cover it up?
Jestem absolutnie pewna.
very good idea how bad it is.
Nie wyobrażam sobie, że ktokolwiek, kto tutaj mieszka, nie zdaje sobie z tego sprawy.
Yeah. Yeah, I don't think anybody could live here and not understand how bad it is.
Tak, ale on mówił z takim przekonaniem.
Yeah, but he was he was talking with such a confidence that, come on, the, these horses are good.
Te konie są w dobrej kondycji, ludzie je karmią, ludzie je głaskają.
People give them treats, people pet them, people
Yeah.
Yeah.
they they bring them to drink water.
Tak na marginesie, my w ogóle nie widzieliśmy ani jednego
Mind you, we never seen any one bucket.
No. Yeah, I was gonna say, and what did you see?
wiadra wody. Właśnie, miałam cię zapytać.
Is that what you
Yeah,
Co ty widziałeś?
saw? Yeah.
no, no buckets, no
Żadnych wiader, żadnego
Yeah.
automated system, no fillers.
zautomatyzowanego systemu pojenia.
No, there's no water.
Tak, nie ma w ogóle wody.
They get water in a bucket at the end of the day only.
Konie dostają wodę w wiadrze tylko pod
Just offered to them
Yeah.
koniec dnia.
for a few seconds and then on to the next horse and on to the next horse.
Woda jest im oferowana tylko przez parę sekund i do następnego.
And if the person doesn't feel like doing that, then they won't have any.
A jeżeli komuś nie chce się pracować, konie nie dostają żadnej wody.
Or maybe they lead them to a water trough and then they get tied up again.
Ale doprowadzą je na trochę pod poidło, a potem znów przywiążą gdzieś na krótko.
And what is this green stuff that they are feeding the horse?
A co to jest za zielenina, którą konie są karmione?
Barseem?
To basim.
Barseem. It's clover. It's very good food, actually.
To bardzo dobre jedzenie.
It's good food, yes?
Yeah, it's, it's fresh clover.
To świeża koniczyna.
Yes.
So it's uh, all cut and fed.
And I can see like a fresh green uh, fields.
Często widzieliśmy zielone pola i one były właśnie z tą koniczyną.
So that that's the that's the thing.
To bardzo dobre jedzenie.
Yeah, that is very good food. Yeah.
So they basically uh, do it for the horse
I uprawiane to jest tutaj dla koni.
Yeah.
only.
Tak, to jest
Yeah.
It's, it's, yeah, yeah, it's grown for
uprawiane na karmę.
Okay.
feed, yeah.
To jest bardzo dobre, ale konie nie mogą przetrwać tylko na tym.
And it's very good, but, you know, they can't survive on just that alone. It's mostly water, ninety-five percent
To prawie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach tylko woda.
Mm-hmm.
water, you know.
What else are they feeding them?
Czym jeszcze karmią tutaj konie?
Well, in that area, they feed them uh, this thing called tibbin, which is uh, like it's, um, you know, like straw, like after you've harvested the grains off the,
W tym rejonie karmią je czymś, co się nazywa tibon. To jest coś w stylu słomy, ale po żniwach.
Yeah.
Same ściernie.
the straw, um, then it's just that what's left over. So uh, we use that stuff for, for bedding for them to lie on and to, to nibble at and things like that.
Więc używamy tego na posłanie w boksie, jako coś, na czym mogą się położyć.
And but the tibbin is all been cut up, so it's also got a lot of rubbish in it.
Bo same ściernie tibonu są zanieczyszczone kamykami, piaskiem i innymi zanieczyszczeniami.
It's got a lot of chunks of rock and stones, and it's got other things in it. And it's very, very poor
Mm-hmm.
Więc jest to karma o bardzo złej jakości.
quality feed there. So a lot of them are fed with this uh, tibbin. Uh, they feed them beans, which is something horses should never be fed.
Również są karmione fasolą, której konie w ogóle nie powinny jeść.
They they will give them corn because, you know, they have to survive to do the job,
Karmią też kukurydzą, bo konie oczywiście muszą mieć siły, żeby jakoś
Yeah.
especially the ones pulling carriages up the hills.
ciągnąć te wozy pod górkę.
They're, they're
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tak, one dostają bardzo dużo kukurydzy.
fed a lot of corn. But this is like a like the worst, um, what do you call it, scenario um, to, to do for horses is to give them nothing all day and then to suddenly give them five kilos of corn.
Ale to jest najgorsze rozwiązanie dla koni. Nie karmić ich przez cały dzień, aby pod wieczór dać im pięć kilogramów kukurydzy na raz.
You know, and then the owners will tell you, better make them big and strong.
Właściciele powiedzą ci, że to po to, aby konie były silne i duże.
But, you know, also will give them colic and laminitis and they'll die from it, you know.
Ale z drugiej strony konie cierpią przez to na kolkę lub ochwat i umierają przedwcześnie.
So <laughs> it's, it's the whole, whole industry.
To nie są ludzie od koni.
These are not horse people.
To nie są ludzie, którzy starają się dowiedzieć o najlepszych karmach dla koni.
They're not people that would do research about feeding or anything like this. It's just people making money.
To po prostu ludzie, którzy chcą tylko pieniędzy.
Yeah. Yeah.
Yeah, yeah.
Co byś powiedziała turystom?
What would you say to the tourists?
Proszę, przyjeżdżajcie do Egiptu.
Please come to Egypt. It is an amazing country.
To niesamowity kraj. Jest tutaj bardzo dużo interesujących rzeczy do zrobienia i do zobaczenia.
There is so many interesting and amazing things to see and do, but please just leave the animals out of your plans.
Ale proszę, wymażcie zwierzęta ze swoich planów.
You don't need to ride a horse or a camel, and you can take an S U V, you can take a car, you can do so many amazing things here.
Nie musicie jeździć na koniu albo wielbłądzie. Możecie wziąć samochód, kłada. Możecie tutaj zrobić tyle niesamowitych rzeczy.
You can go diving in the Red Sea, you can go climbing, abseiling.
Nurkować w Morzu Czerwonym. Możecie się wspinać, ale proszę, nie uwzględniajcie zwierząt w swoich planach.
There's so much to do, but please just leave the animals out of your plans.
I would say exactly the same thing, um, that you can have an amazing experience and you can do everything you want to, but Without the animals.
Powiedziałabym dokładnie to samo. Możesz mieć bogate doświadczenia i robić wszystko, co chcesz, ale bez zwierząt.
The animals don't deserve to be the thing that's responsible for your holiday being good or not.
Zwierzęta nie zasługują na bycie odpowiedzialnym za twój udany urlop.
They deserve to be left alone right now.
One teraz zasługują na odetchnienie.
Thank you.
Twoje pięć minut radości to ich całe życie w cierpieniu.
We always say, is your five minutes of fun worth their lifetime of suffering? People don't realise that, you know, they think, oh, it's just a fun ride.
Ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. To tylko dziesięć minut, ale dla konia to dziesięć minut z każdym nowym
It's just ten minutes, you know, but it's, for the horse, it's
Yeah.
klientem.
everything, and it's, yeah.